Już jesteśmy, widzowie, witam, witam. C S-ik się ściąga. Mamy, kurwa, update C S A. Dobra, kurwa, jeszcze chwila! Lecimy. Odpalam. Kurwa, odpalam! Mamy go. Wchodzimy. Dobra, kurwa. O Jezu, kurwa, przecież tu nie ma konfiga. No i to jest na Full H D puszczone. Ej, kurwa, jakiś taki, jakaś taka bardziej kolorowa jest. No i co, i kałacha. Ło kurwa! Wow! Ty, zupełnie inaczej! Ło chuj! Ej, zupełnie inaczej gra działa! Jestem w szoku! Zupełnie inna gra, kurwa, wow! Naprawdę jest zupełnie, kurwa, inna. No joke, kurwa. Jest jakbym grał w kompletnie inną, kurwa, grę. Jest zupełnie inny recoil, zupełnie inny sposób strzelania. Ło kurwa, co jest? Patrzcie, co się dzieje! Biegniesz i kurwa nogi idą! Ło, skurwysyn! Nie no, szczerze, jest piękna ta gra. Jest kurwa wspaniała, co wy gadacie? Motylek wygląda tak. Nie, szczerze, z mojej perspektywy, no ciężko mi powiedzieć, czy to jest czuć lepiej grę po tym, jak zagrałem piętnaście tysięcy godzin w inną, ale, ale czuć super, naprawdę kurwa. Jak Tech nine napierdala? No kurwę wolę. Pełny ekran, kurwa, no. Wow, dobra, teraz to mamy. Teraz to mamy. Ja myślałem, że ta gra tak zjebanie działa na początku. No F P S-ów mam... Aha, bo mam tego. F P S-ów jest tak z czterysta. Serio, jestem w ciężkim szoku. Poka nogi, nie ma problemu, wariacie. No i bardzo dobrze, że rozpierdoli gameplay. Ale jutro będziemy grindować, kurwa. Jutro od rana matchmakery wjeżdżają. Nogi są kurwa beka, nie? Ta, bez kitu będziesz siedział i mówisz, okej, kurwa, tutaj mam buta. Mi się, mi się bardzo podoba.
По-моему, прикольно.
Ale naprawdę, bo wy tego nie widzicie tak z perspektywy streama, ale to jest naprawdę, kurwa, naprawdę wielka różnica, jeżeli chodzi o jednego a drugiego C S A.
Ну, прикольно, но только почему у нас это консоли нет, что ли не добавили? Я Кого?
To jest coś, o czym ja gadałem wam wcześniej, że ten Source dwa nic nie zmieni, bo pewnie by nie zmienił, ale to jest zrobiona...
Видео? Не, у меня там была консоль.
Szczerze, to jest zrobiona nowa gra. To, to nie jest C S G O po, po Tweaku. To jest naprawdę, naprawdę zrobili nową grę. Ale kurwa, będziemy dusić matchmakery, kurwa. Glock jest fajny. Szczerze, Glock mi się podoba już teraz bardziej niż w tamtym. Ło, ale potęgę w nim czuć. Chyba nie ma jeszcze tego.
Chyba nie ma jeszcze innych map. Kurwa, ale... Szczerze, zupełnie inaczej się gra. Szczerze, naprawdę teraz wam mówię, że jeżeli to tak faktycznie będzie, to scena C S a się zmieni. Jeszcze jest szansa. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku przedstawiam Wam Skin Kantor, gdzie bezpiecznie i bez ukrytych prowizji sprzedacie natychmiastowo swoje skiny za realny hajsik. Korzystanie ze stronki jest banalnie proste. Logujemy się tutaj w prawym rogu poprzez Steam i naszym następnym krokiem jest wejście tutaj w nasz nick. Następnie wpisujemy tutaj sobie swój link do wymiany Steam, a następnie zmierzamy do opcji sprzedaj skiny. Wybieramy sobie jakiegoś skina i tutaj mamy metody płatności. Możemy sobie wziąć pieniążki poprzez PayPal, ewentualnie PaySafeCard, gift cardy, Steama, Google Play, Spotify i tak dalej. My sobie skorzystamy dzisiaj z opcji PaySafeCarda, dodajemy swojego maila, wpisujemy kod promocyjny i jest to innocent. Ta opcja Wam daje tutaj pięć procent bonusiku do Waszej transakcji. Klikacie sobie odbierz, odbierz pieniądze i tutaj tworzy nam się oferta do wymiany Steam, więc teraz po prostu zmierzamy sobie do aplikacji Steama. Ja już nacisnąłem akceptację Steam, coś tutaj się mieli. O, transakcja przebiega pomyślnie. Teraz najprawdopodobniej, o, tutaj mamy potwierdzenie transakcji i tutaj już mam PaySafe Carda. I to tak naprawdę tyle. Prosto, szybko, no i przede wszystkim udanie. A zatem zapraszam Was do korzystania ze Skin Kantor. Pamiętajcie o kodzie promocyjnym innocent i do zobaczenia w dalszej części filmu. Dobra, a teraz zobaczmy uspa. Zobacz, jak te stickery kurwa wyglądają. Patrzcie kurwa na sticker. No, znaczy wiecie, to takie jakieś rzeczy to pewnie będą y, kwestia zmiany. W sensie, bo to jest no beta, nie? Więc tu będzie się znowu zmieniało tak samo jak w C S G O na początku. O, emeczka, inny recoil zupełnie, już widzę. Dobra, tu recoil. Nie wiem, jaki ma M K, tak czysto ten, ale... A dobra, sorry, to przyzwyczajenie z kontrolą. W sensie pattern recoilu jest taki sam może, nie? Ale, ale chodzi o czucie gry. Naprawdę, bardzo, bardzo inaczej czuć grę, jak, jak funkcjonuje. Nie, to nie jest placebo. W sensie naprawdę to jest inna gra. Zupełnie inaczej, zupełnie inaczej działa, serio. I co, ja teraz gram tak jakby z botami matchmakera? Kurwa, jak dziwnie granat wygląda, ty. Bo kurwa. Ale fajny, jest taki... Jest taki kurwa, jest taka satysfakcja, naprawdę, jak zabijasz gościa, jest satysfakcja, takie, no juicy, juicy, super, kurwa, naprawdę, świetne. Dobra, i teraz co? Tu.
No kto mi powie, że to nie jest dopierdolone, kurwa? W smoku widzisz nic. A molo? Zobacz. No czekajcie, na przykład tutaj dajesz sobie smoka. To wpierdalasz palaka. Wow. Ale to to był fake z tym, kurwa, tutaj, że tam jak się strzela. Tutaj sobie dajemy smoka i to wpierdalamy nade'a. No to jest... To jest ogółem dziwne, tak szczerze mówiąc. Nie rozumiem tego do końca. Nie wiem, jaka jest idea za tym, ale... Ale sam nade fajnie wybucha. Ale w sumie z drugiej strony, jak o tym myślisz, to patrzcie, na przykład, nie wiem, jesteś sobie gdzieś tutaj, nie? No i tutaj się tworzy kłąb dymu, nie? A ty jesteś, kurwa, jakimś, nie wiem, kurwa, antyterrorystą i wpierdalasz nejdziucha w to, no to ten dym, który ten granat dymny wytworzył, automatycznie wyjebie, tylko, no tylko powinien zostać dym z samego hejka, nie? A nie... Znaczy, może to zrobią bardziej realistycznie, bo on zniknął faktycznie, nie? A tak jak hejka rzucasz, no to chociaż jakiś tam, wiecie, explode jest, nie? Więc myślę, że to jest rzecz do zrobienia. E, na pewno nie wpadają tak samo smoki, no bo wiesz... No nie wiadomo, bo to wiecie, nie ma jump throwa, nie? Chuj wie. Ale tu nawet zobacz, tu nawet nie trzeba, kurwa, na X-a trafić. Ale to mnie rozpierdala trochę głowę, powiem wam. A movement jakiś? O, powiem wam, chyba inny. <laughs> No tak sobie działają. No coś tam, coś tam zobaczysz, ale... Pa. Czekajcie, wszystko potestujemy. No widzicie, to też nie jest tutaj, no dobra, można jakoś, no będzie, można jakoś kombinować. Ach, jak to kurwa wygląda pięknie, no powiedzcie, że nie, no kurwa, M P pięć. Takie jak było. Nogę mam nie do rozjebania akurat, więc klasa. Wszystko. C Z się wydaje taka sama. Nie, Kałach też ma inny dźwięk, czy nie? Zmienili strzelanie, zmienili, zmienili.
Ty, Paweł, jesteś w C S ie?
No.
Weź daj style pięć, zobacz, że celownik napierdala za kulami w ogóle.
Ty, ja mam style pięć, dopiero teraz to zacząłem. Co jest? <laughs> Kurwa, nie zwróciłem uwagi na to wcześniej.
Ale ja też.